Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji. Tym razem lekcja poświęcona twierdzeniu Pitagorasa i jego zastosowaniu. O Pitagorasie na pewno każdy z Was słyszał, znana postać w świecie matematyki. Przy tej okazji zachęcam do zapoznania się troszeczkę z życiorysem Pitagorasa, z jego osiągnięciami, a jak również o szkole Pitagorejczyków. I temat pierwszy, który omówimy, to twierdzenie Pitagorasa oczywiście. Jak ono brzmi? W dowolnym trójkącie prostokątnym suma kwadratów długości przyprostokątnych jest równa kwadratowi długości przeciwprostokątnej tego trójkąta. Co możemy zapisać w ten sposób przy takich oznaczeniach? Czyli mamy tutaj przyprostokątną A, przyprostokątną B, przyprostokątne, czyli leżą przy kącie prostym. Tutaj mamy jeszcze dodatkowy rysunek. Natomiast długość C, ten bok nazywany jest przeciwprostokątną. I teraz zapisując twierdzenie Pitagorasa równaniem przy tych oznaczeniach otrzymujemy a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. O co chodzi <clears throat> w tym twierdzeniu? Geometrycznie możemy sobie to wyobrazić tak, jak tutaj ten rysunek nam to przedstawia, że sumy pól kwadratów zbudowanych na przyprostokątnych równają się polu kwadratu zbudowanego naprzeciw prostokątnej. A zatem taki rysunek na pewno też każdy z Was widział, więc ono jest ilustracją właśnie naszego twierdzenia Pitagorasa. Jeśli chodzi teraz o dowód tego twierdzenia Pitagorasa, to tylko przy okazji tutaj wspomnę, że tych dowodów jest bardzo dużo, pojawiało się na przestrzeni wieków już od wielu, wielu lat, wielu wieków, tak jak wspomniałem. Niektóre z nich chciałbym tutaj Wam przedstawić w formie takich animowanych ilustracji. A więc mamy coś takiego i pięknie widać, jak te pola tych dwóch kwadratów no, zostały tak sprytnie pocięte, że ładnie układają się w pole tego trzeciego kwadratu. Podobnie tutaj troszeczkę inny podział, jak widzimy. Tu jeszcze inny dowód z kolei, dowód Leonardo da Vinci. Też możecie sobie tutaj to przeanalizować i w razie potrzeby zatrzymać film, żeby dokładnie przyjrzeć się na to.
A teraz przejdźmy do przykładów, czyli jak wykorzystać twierdzenie Pitagorasa. Wyobraźmy sobie, że mamy trójkąt prostokątny, czyli warunki, założenie w twierdzeniu Pitagorasa jest spełnione, czyli mamy do czynienia z trójkątem prostokątnym i trzeba obliczyć brakujący bok. Zatem nic prostszego, stosujemy twierdzenie Pitagorasa, czyli przyprostokątna jedna do kwadratu plus przyprostokątna druga do kwadratu równa się kwadrat przeciwprostokątnej, czyli x kwadrat plus cztery kwadrat równa się pięć kwadrat. Po bardzo prostych obliczeniach bardzo szybko otrzymujemy długość tego boku trzy. Tak przy okazji warto pamiętać, że taki trójkąt o bokach trzy, cztery, pięć to ten słynny trójkąt pitagorejski. Przejdźmy do drugiego przykładu. Również mamy trójkąt prostokątny. Stosując teraz twierdzenie Pitagorasa mamy dwanaście do kwadratu plus trzydzieści pięć do kwadratu równa się x kwadrat. I tutaj też po szybkich obliczeniach tego x otrzymujemy. I jeszcze jeden przykład. X kwadrat plus trzydzieści trzy do kwadratu plus, równa się sześćdziesiąt pięć do kwadratu. Stąd też bardzo szybko wyliczamy nasz x. Tu powinien być x równa się pięćdziesiąt sześć. Zajmiemy się teraz twierdzeniem odwrotnym do twierdzenia Pitagorasa. Ono również jest prawdziwe, a brzmi następująco. Jeżeli suma kwadratów długości dwóch boków trójkąta jest równa kwadratowi długości trzeciego boku, to ten trójkąt jest prostokątny. Jakie tutaj zastosowanie możemy mieć? Przede wszystkim, znając długości boków trójkąta, <clears throat> wykorzystując to twierdzenie, możemy stwierdzić, czy trójkąt jest prostokątny, czy nie. Czyli dokładnie, jeżeli A B C będą długościami boków trójkąta i yy, założymy, że C jest najdłuższym bokiem i te długości spełniają ten warunek a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, to wtedy będziemy mogli stwierdzić, że ten trójkąt jest prostokątny. Jak to wygląda w przykładach? A zatem mamy takie zadanie. Sprawdź, czy trójkąt o podanych bokach jest prostokątny. A w zasadzie, czy trójkąty o podanych bokach są prostokątne. Jak to sprawdzić? Oczywiście twierdzeniem Pitagorasa. Suma kwadratów dwóch krótszych boków ma być równa kwadratowi trzeciego boku. No, czy tak będzie? Na razie tutaj taki znak zapytania postawiłem <clears throat> nad znakiem równa się, bo nie wiemy, dopóki nie sprawdzimy tego. Po obliczeniach okazuje się, że lewa strona równa się prawej, zatem ten trójkąt na pewno będzie prostokątny.
Zobaczmy, jak się to ma w drugim przykładzie. Ten bok do kwadratu plus ten bok do kwadratu, czy pytanie, czy to się równa ten bok do kwadratu? Po obliczeniach okazuje się, że nie. Zatem trójkąt ten nie będzie prostokątny. I trzeci przykład. <clears throat> To do kwadratu plus to do kwadratu, czy to się równa ten bok do kwadratu? Okazuje się, że tak, zatem trójkąt jest prostokątny. Tak wygląda zastosowanie twierdzenia odwrotnego do twierdzenia Pitagorasa, czyli przy pomocy tego twierdzenia możemy zbadać, czy dany trójkąt jest prostokątny, czy nie.